Jo cię chyca. Dzisiaj po godzinie pierwszej wydarzyło się coś niesamowitego. Dymy, dymy. Sigma Holak powrócił. Pogódka? Co się wydarzyło dziś w nocy? To już dziś w odcinku. Wiemy, że miał być gruby materiał na pewnego influ, ale przesuwamy odcinek ze względu na te dymy z ostatniej chwili. Holak is back. Na streamie Lukiego z sąsiadów nagle pojawia się Holak i po dwóch latach pisze trzy wiadomości. Siema Luki. Hej Luki, przepraszam, ze kradlem twoje skarpetki i rozdawalem widzom, to był prawdziwy powód. Luki, zrobisz ze mna przegląd jak za starych czasów z synem Piksela? Arquel nie widzi wiadomości, ale po chwili widzi, że czat, który spamił, ze są nudy, zachowuje się jak bydło i wpadł w euforię. Wtedy widzimy to. Sigmolak wyznaje prawdę o Ixi. Marcin, kazałeś mi usunąć Japczana z internetu. Zrobiłem to i mi dałeś bloka na F B. Odblokuj proszę, misja wykonana, mogę już wrócić do pokoju? Miałem być dwieście U I Q agentem, a zostałem konfidentem. Dlaczego Suchar jest top jeden streamerem wsi Ing, jak kiedyś nawet nie mógł nic mówić na spotkaniach? Luki, odpalaj protokół Józef Stoklosa. Nikt nie weryfikował słów Holaka, ale czat od razu uwierzył w pogódkę i moc przyjaźni. Lud pragnął powrotu starego Ixi.
<laughs> Co tu robi Holak? <laughs> No elo panelo. No jeszcze tu brakuje, by się Japczan zrespił losowo z Ubanem na czacie <laughs> i wypisał miejsce we dwójkę.
Tłum czatowników z łzami w oczach czekał na wielką pogódkę, ale stało się to. Wieśniak z łączek przegnął pałkę.
Czytałem achievementa, którego dostałem.
Skonfrontujesz się z byłym kolegą, czy będziesz udawał, że go nie ma, żeby szef nie ksycał?
Dzięki za osiem złotych. No, generalnie tak. Nie skonfrontuję się, bo by mnie xayoo zaje... Niestety tak to wygląda.
Twoja babka od kołyski wpaja ci chrześcijańskie wartości, a ty co? Nawet kurwa Judaszowi wybaczył Jezus. Syna marnotrawnego też do piersi ojciec przytulił, tylko zawistni influencerzy nie potrafią zrobić pogódki, bo jak zwykle chodzi o kasę. Dzięki za donaty by the way X D. Patryk nie potrafi nawet przebaczyć czystemu jak łza przyjacielowi, który był agentem specjalnym Xayoo, by uratować Popa i Wysockiego od hejtu Cukrzyka. Ale wiecie co?
Cukrzyka też cholera jasna brakuje w tej całej gromadzie. Gnuśne, głośne knurzysko wprowadzało ten niepowtarzalny klimat. Jednak pijawy bronią ciała swojego żywiciela i odkładają przyjaźń na drugi plan. Nie mów tak, nie mam złych intencji, po prostu chcę zagrać z kumplem. Holak więc nie wytrzymał i odpalił eventową transmisję. Holak podczas streama nie włączył ani kamerki, ani mikrofonu, jednak porozumiewał się pisemnie. Streamek Holaka został mocno przyspieszony, żeby trwał z półtorej minutki. To jak wolno czytacie, to ustawcie sobie wolniejszą prędkość filmiku tutaj o.
I M L. I have lost the battle, but I'm not gonna lose the war. That's right.
Jak możemy to odebrać? Czy to troll i mu się coś odkleiło? Czy ktoś wbił na konto Holaka?
Czy Holak serio był agentem specjalnym do eliminacji tłustej maszyny? Czy to oznacza pogódkę z Ksajem? O co chodzi z tym, że jest to reklama bitej śmietanki? Czy Holak wystąpi na ukrytej walce na bitej śmietance? Tego nie wie nikt, czekamy, aż wypowie się legenda Xayoo. Ale jedno jest pewne, Holak po tym krótkim streamie dał hosta Lukiemu i zrobił mu statek, oświadczając redaktorowi naczelnemu, że może dostarczyć dowód zrobienia statka w gierce sponsorowanej, co świadczy, że wyciągnął rękę do starych braci. To się narobiło. Dawaj suba, bo dajecie po dziesięć na odcinek. Jak z tego odcinka będzie dwadzieścia subów, to jutro na zylion procent wypuszczamy brudy na pewnego osobnika i niszczymy jego karierę.
Było źle. Na szczęście beznadziejna sytuacja, w jakiej się znalazł, wkrótce miała ulec zmianie.
Dzięki Holak za rajda. <laughs> Ja pierdolę.
O, narożnik się zagiął. Ojej!
No a tak to co? Oprócz jak zwykle ostrych dymów u Lukiego, jak sobie włącza losowo gierkę sprzed dwudziestu lat. To internet z deczka spowolnił i każdy żyje przygotowaniami do bitej. Widzowie robią już klipy z Sigma Grindsetem. Lempiank połamała sobie żebra i nie zawalczy.
Dawaj trochę, bo ty masz większy zasięg. Miałeś się dawać. No nie wiesz.
Gangamurun trenował z Szelim i dostał ciężki nokaut.
Wyrzucał rękę, jak idziesz, no idziesz, hop, puf.
Ja tak robię tego, mojej żonie. Tak sobie chodzę, tak.
Tak robisz?
O kurwa, masz. O kurwa, masz.
Jest okej?
O kurwa, masz.
Pamiętajcie, że jutro wjeżdża gruby materiał, który usunie pewną osobę z internetu, dlatego sub i dzwon, żeby nie przegapić. Jeszcze raz dzięki za dono. Naraesa.